Witam wszystkich po wakacyjnej przerwie, jeszcze raz, nie po wakacyjnej przerwie. Witam wszystkich po zimowej przerwie. Właśnie dzisiaj będę robił pierwszy mój film, który wrzucę na, na YouTube. Nie będę ukrywał, że już kosiłem trochę, tylko nie miałem za bardzo czasu, żeby przy okazji coś nakręcić. Ale dzisiaj Wam chciałem powiedzieć jedną rzecz, mianowicie jak uruchamiać rozrusznik, jak, znaczy jak dysponować rozrusznikiem, żeby uruchomić kosę i nie zepsuć tego rozrusznika, bo niedawno taką miałem historię, że źle po prostu ten rozrusznik, źle ten rozrusznik szarpałem, źle uruchamiałem pod zbyt dużym kątem i po prostu linka mi wyskoczyła z tego kółka, które jest w środku i później musiałem, miałem trochę stracha, znaczy oczywiście kosa mi się ładnie uruchomiła, ale później linkę nie mogłem z powrotem, linka nie chciała z powrotem wrócić na swoje miejsce. I później oczywiście wypaliłem zbiornik paliwa e, ze zwisającą, zwisającą linką, a później już musiałem rozkręcać cały rozrusznik i musiałem tam w środku ten sznurek, który mi wyskoczył, musiałem na ten kółko, które jest, które, które, które tam jest, musiałem z powrotem jakoś próbować nawinąć. Bałem się, że bałem się, że ten rozrusznik już jest do wymiany, że tam nie sprężyna, tylko taki jest, takie, takie coś jeszcze innego jest w środku. E, trudno mi powiedzieć, mm, że się połamało. Mm, I będzie po prostu cały ten, cały rozrusznik będzie do wymiany, a rozrusznik pamiętam, że chyba cztery lata temu kosztował sto pięćdziesiąt złotych, to pewnie przy współczesnym galopadzie cen pewnie kosztuje dwieście albo, albo i więcej. Ale na szczęście wszystko było w porządku, tylko po prostu jedynie sznurek mi wyskoczył z tego kółka. Więc pomyślałem, że nakręcę film, żeby wam pokazać, żeby wam pokazać, powiedzieć, jak powinna być prawidłowo kosa odpalana, żebyście uniknęli takich problemów, jakie miałem ja. W tym celu spytałem się tu właścicielkę sklepu Stihla w Lublinie na Męczynku Majdanka i ona mi objaśniała, objaśniła mi, jak to należy robić. Mianowicie, jak szarpiemy przy odpalaniu kosy, szarp, szarpiemy tutaj ze zdecydowanym ruchem do góry szarpiemy tą linkę. Nie robić tego pod skosem, tak jak ja robiłem to, tak o w ten sposób, czy tak, tylko starać się to robić w sposób taki, mm, sposób mm, równoległy, równoległy do, do podłoża. I jeszcze oprócz tego, jak szarpiemy tą linkę, odpalimy kosę, jak kosa odpali, nie puszczamy tego, o, w ten sposób, Tylko po prostu wyciągamy tą linkę. Jeżeli za którymś razem, za którymś szarpnięciem kosa, czy jakieś inne narzędzie, piła, czy jakieś inne narzędzie odpali, po prostu z powrotem powoli opuszczamy tą linkę, żeby ona mogła się równomiernie nawinąć na te koło, które jest w środku. Także nie puszczamy tego, odpaliło, zadowoleni jesteśmy, odpaliło, puszczamy, tylko po prostu powoli opuszczamy, żeby ona się mogła ładnie, równomiernie nawinąć na te koło. I tyle w temacie, cytując klasyka. No to uruchamiam kosę. A jeszcze tu muszę odpowiednio nastawić, ustawić odpowiednio. Nacisnąć parę razy na mieszek z paliwem, żeby zassało. No i teraz mogę szarpać, uruchamiać ją.